Słuchajcie, jedziemy na pole z Robertem. Robert przyjechał do nas y, próbować z Sopotu, próbować ziemniaki, próbować, smakować, ale ja go zabrałam też na przyjażdżkę na pole.
Z Sopotu, z Sopotu. Kupować ziemniaki.
E, no ale nie rosną ziemniaki!
Chcę zobaczyć, jak rosną. Podstaw, ale nie rosną, ale rosły tutaj. <laughs>
Ale tak, zobacz, widzisz? Sarny.
Ziemniaki. Sarenki pieliły te pole do ziemniaków. Muszą być dobre te ziemniaki.
Kurde, ale jest ładnie. Ale jest ładnie, muszę wam pokazać.
Raz, raz. Robimy kopytka. Ziemniaki od pani Agnieszki. Najlepsze ziemniaki, najlepsze.
Słuchajcie, mamy dla Was dzisiaj niesamowitą niespodziankę. Jest specjalny odcinek, to jest odcinek świąteczny, bo to jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy, grudzień, okres przedświąteczny. Okres właściwie, kiedy w każdej kuchni myśli się, co się zrobi na święta, co się przyrządzi. A my, jako że produkujemy ziemniaki, chcielibyśmy Wam zrobić dzisiaj um, specjalne danie. Te danie to właściwie przyjechało specjalnie z Sopotu, bo witamy też specjalnego gościa. Jest Robert. Robert, przedstaw się.
Robert Klejszmit, szef kuchni Bistro Co Nieco by Robert Klejszmit z Sopotu.
A, szef kuchni, ale Robert to nie jest tylko szef kuchni, to jest też wieloletni kucharz e, okrętów podwodnych. To jest dziewiętnaście lat za tobą w puszkach. <laughs>
<laughs> W puszkach, jak to każdy się śmieje, w sardynce. <laughs>
Dobra, o sardynce nam opowiesz za chwilę, ale opowiedz, Robert, co Cię sprowadziło do Szkotowa? Z czym przyjechałeś? Co będziemy robić?
Agnieszka mi opowiadała, jak była u mnie w Sopocie, o tym, że ma ziemniaki. Są ziemniaki bardzo dobre, które ja przyjechałem zakupić. Dzisiaj właśnie z tych ziemniaków przygotuję kopytka buraczane. Na zakwasie buraczanym. Ziemniaki od Agnieszki, troszeczkę soli, jajko, mąka ziemniaczana, mąka pszenna.
To za chwilę o tych dodatkach, które będziemy dodawać na bieżąco. Powiesz nam mniej więcej proporcje, jakie dajesz. Bo właściwie, czy kopytka się kojarzą z Wigilią? Można powiedzieć, że to jest danie wigilijne?
Nie, no różnie ludzie podawali na Wigilię, różnie, różne potrawy robili na Wigilię. Też regiony Polski robią różne potrawy, gdzie na Śląsku jest groch z kapustą robiony, ale zawsze ten ziemniak jest. Jest ten ziemniak, jest symbol ziemniaka na święta. Moja mama jak podawała, przypuśćmy, śledzia w śmietanie lub karpia smażonego, to ziemniak musiał być. Ja bym inaczej śledzia nie zjadł w śmietanie.
Tak, to prawda. Nie da się bez ziemniaka.
Zawsze był ziemniak. My idziemy na przekór yy, i robimy buraczane kopytka.
Ale wiesz co, powiem Ci tak, to może u Was w Waszym, bo Ty skąd pochodzisz w ogóle?
Ja pochodzę z Czuchowa.
To, to jest jaki teren? Południe, północ?
To jest Dawne województwo słupskie, czyli no to jest
Dobra, a tam u Was generalnie jakiego się jadło ziemniaka? Żółtego, białego?
żółtego.
No to tak jak u nas na Mazurach.
Żółtego.
Słuchaj, bo ja powiem Ci tak, u mnie w domu zawsze były robione kopytka na święta, tylko były generalnie robione kopytka tradycyjne, czyli tradycyjny ziemniak bez żadnych dodatków, oczywiście mąka, jajko. My żeśmy te kopytka gotowali dzień wcześniej przed Wigilią, robiliśmy je w ogromnych ilościach, ale wiesz co żeśmy robili? Na drugi dzień żeśmy podsmażali te kopytka, słuchaj, z rybą po grecku.
Najlepsze podsmażane na masełku kopytka.
Bardzo dobrze komponują z rybą po grecku, ale my dzisiaj będziemy robić specjalne kopytka dla Was, żeby one były nie tylko smaczne, ale też y, i ładnie wyglądały. Będą to typowo świąteczne y, kopytka w kolorze różu. Słuchajcie, różu.
Różu.
A to właśnie y, y, będzie z dodatkiem y, zakwasu buraczanego.
Zakwasu buraczanego.
Więc Ty do dzieła, a ja będę Ci tutaj włączała kolendę, bo to jest czas przedświąteczny. To Ci troszeczkę tutaj puszczę fajnej muzyki. Lubisz kolendy? Ja też uwielbiam.
Oczywiście.
Najbardziej lubię...
Śpiewamy je raz w roku, ale wszyscy śpiewajmy. <laughs>
<laughs> Najbardziej tak naprawdę to lubię wśród nocnej ciszy, ale nie będę śpiewała, dobra?
No to później może zaśpiewamy razem.
Bo z tym, z tym moim głosem to jest różnie.
<clears throat> Dodajemy sól
Mhm.
do smaku.
Dużo tej soli dałeś.
Ziemniaki są wodniste.
Roberta, pieprz? Dać ci pieprz?
Soli ten. Nie, pieprz może zostawimy. Dodajemy jedno jajko.
Mhm. Jedno wystarczy?
Bardzo piękne, jedno jajko.
Ale po to jedno jajko, żeby nie były za twarde?
Tak, żeby nie były za twarde. No też
Bo powiedz generalnie, co robi właśnie tą twardość w kopytkach, w cieście do pierogów?
twardość w kopytkach też robi za duża ilość mąki, za duża ilość oleju. Tutaj nie dodajemy akurat oleju, ale nie, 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 jajko nie, nie, nie powoduje.
A nie jajko? Ja myślałam zawsze, że to właśnie jajko powoduje, że one są twarde. Nie. Okej.
Musimy tak wyrobić ciasto, żeby to ciasto odchodziło od ręki.
Co dajesz jeszcze?
Dla, dlatego dodajemy skrobia ziemniaczana, czyli mąka ziemniaczana.
Mhm. Czyli dalej ziemniaki dodajesz. Ziemniaki do ziemniaków.
Tak, dalej ziemniaki, ziemniaki do ziemniaków.
Na razie wszystko, co wsypałeś, to pochodzi yy, jakby można powiedzieć z naszych terenów.
Oczywiście.
Mąka ziemniaczana, ziemniaki. Ziemniaki tutaj akurat zastosowaliśmy galę wszechstronnie użytkową, ale może być to każdy ziemniak, po prostu jak ma więcej zawartości skrobi, dajecie mniej mąki. Generalnie to czuć.
Tak, ja
Kiedy ziemniak ma dużo skrobi, to zaraz Wam pokażę może ziemniaka, albo Wam wytłumaczę. Ziemniaka przekrojamy na pół. Jeśli y, skleja się po przyłączeniu, znaczy, że ma bardzo dużą zawartość skrobi. Tyle na oko, organoleptycznie.
na kilogram ziemniaków powinniśmy dodać szczyptę soli, jedno jajko, sto pięćdziesiąt gram skrobi ziemniaczanych i mąkę pszenną trzysta gram powinniśmy dodać.
Mhm. Tak.
Ja będę tak dodawał, gdyż tutaj są ziemniaki naprawdę bardzo dobre, nie chcę ich zniszczyć.
A, bo to od nas.
Musi, musi być smak, musi być smak, będę tak dodawał, żeby uzyskać konsystencję, żeby te ziemniaki odchodziły od ręki.
No i słuchajcie, on na, naprawdę leje zakwas buraczany do ziemniaków, do kopytek.
Zakwas buraczany.
No to jest niemożliwe. No co tu się dzieje, proszę Państwa?
Tego to jeszcze nie grano w Szkotowie. Będą różowe kopytka. Na pewno się spodobają moim dzieciom. <laughs> Ale co pasuje do różowych kopytek, powiedz?
Będą pyszne do różowych kopytek.
Co podać?
Coś białego, smażona ryba.
Smażoną rybę? Coś białego. Ej, filet może jakiś fajny.
Filet, filet z dorsza by był fajny.
Wiem. No, z dorsza, tak.
I fajny też by był ten filet z dorsza. Jest dużo brzozy tutaj, na soku z brzozy. To jest taka bardziej nowoczesna metoda. Ale tą rybę, którą u mnie jadłaś w Sopocie, bardzo ci smakowała.
Tak. Co to była za ryba?
Dlatego to była polędwica z dorsza e, atlantyckiego.
Mhm.
Ona była bardzo, bardzo gruba. Ja ją robiłem od zimnej patelni metodą beurre blanc, czyli metodą masło-wino. E, przyprawiona ryba, dodawałem masło, dodawałem wino i od zimnej patelni na bardzo...
Jakie wino? Jakie wino?
E, wino musimy dodawać białe, ale musimy też próbować te wino, żeby ono nam smakowało.
Ale ty słuchaj, jeśli chodzi... Robert, a jeśli chodzi o wino, czy do kopytek pasuje wino?
Do kopytek tutaj pasuje.
Tak, ale nie do dania, tylko do picia.
Do picia oczywiście.
Bo powiem Ci, co jest grane. Ja dzisiaj, nie wiem, nie planowaliśmy tego odcinka zbyt ym, długo, ale słuchajcie, nie wiem, jak to się stało. Przyszło wino od mojego kolegi z Winnicy Polskiej, to jest właściwie e, Ela i Leszek Pietrasik, to są niesamowici ludzie, którzy mają e, winnicę w okolicach Świebodzina. Wino się nazywa Sadyba Czerwone Wino. Nie wiem, czy czerwone wino pasuje do tych kopytek.
Czerwone kopytka, czerwone wino. Co prawda jakbyśmy...
To zróbmy tak, bo, bo powiem Ci, Ela z, z Leszkiem też są producentami ziemniaków, yy, robią też wino i fajnie by było, żeby właśnie do tych kopytek skomponować te ich wino, czyli różowe kopytka i czerwone wino. Może być? Mogę otwierać?
Oczywiście. Możesz otwierać.
Ekstra. Ty rób kopytka, a ja zajmę się tą przyjemniejszą <laughs> rzeczą, czyli otwieraniem wina. Powiedz mi, jakie u Was potrawy się jeszcze robiło na święta w Twoim domu?
E, Na święta oczywiście robiło się pierogi z warzywami, e, robiło się śledzia w każdej postaci.
Tak. Tak.
W każdej postaci śledź.
A kutia?
E, Kutia też byliście.
Już...
Kompot z suszonych owoców, e, co jeszcze było?
Kapustka wigilijna to na pewno.
No kapustka wigilijna była. Na, zawsze musiało być dwanaście potraw na stole.
No to no. Słuchaj, czy wiesz, z czym się w ogóle wiąże y, tradycja dwunastu da- dań na stole wigilijnym?
E, nie, nie wiem, może ty mi powiesz.
Nie wiesz?
Nie.
Nie, no to jest właściwie było dwunastu apostołów. Pan Jezus wyznaczył dwunastu apostołów i to właśnie te dwanaście dań na stole to jest to, że wiesz, jest wspólna wieczerza, wspólna wigilia, wspólnie, czyli z najbliższymi, yy, z tymi, którzy są jakby, którzy Cię kochają, którzy Cię miłują i właśnie, żeby z nimi spędzić yy, ten uroczysty dzień w oczekiwaniu na narodzenie Jezusa Chrystusa. No, to jest yy, proste, proste.
Proste, no ja jako kucharz <laughs> nie, nie, nie gotowałem dla nich.
Powinieneś to wiedzieć.
Może...
Przepiękny, różowy kolor. I takie będą nasze Kopytka wigilijne.
Dobra, ja już dodaję gnioty smakowe do wigilijne. Już będziemy mieli.
Słuchajcie, no jest czas, czas przedświąteczny i u nas w kuchni też jest świątecznie. Ja teraz patrzę, że żeśmy dopasowali w ogóle wszystko pod kolor. Mamy gwiazdę betlejemską, mamy y, różowe y, kopytka, mamy czerwone wino od Eli i Leszka Pietrasików. W ogóle to dziękuję Wam bardzo za tą przesyłkę. Przepiękne opakowania robicie z napisem Wesołych Świąt. Też Wam życzymy Wesołych Świąt, kochani. I co? No i my jesteśmy w ogóle czerwoni, bo to wszystko jest związane właśnie z tym uroczystym dniem. Po co mogę...
Uroczysty dzień, uroczyste kopytka. Robimy.
No, Leszek pewnie z Elą się nie spodziewali, że będziemy pić wino do, do kopytek właśnie z odmiany gala, bo oni też uprawiają właśnie galę. Sadyba. Próbujesz?
Oczywiście.
Mmm, niesamowity bukiet. Słuchaj, oni nawet, nawet te wino dostało nagrodę z tego co wiem, tylko nie wiem w którym roku, to oni to wszystko by opowiedzieli. dwa tysiące dziewiętnasty rocznik jest tego wina. Pyszne. Czyli co? Mamy tak, wymieszane ziemniaki, mąka, jajko, sól. Mąkę daliśmy y, pół na pół y, mąki ziemniaczanej,
trzysta gram pszennej, sto pięćdziesiąt ziemniaczanej.
czyli mniej, połowę, czyli sto pięćdziesiąt mąki ziemniaczanej, trzysta, trzysta y, daliśmy mąki, ale jakiej?
Mniej, połowę mniej mąki.
Orkiszowej, bo żeśmy zrobili orkiszową mąkę, bo ja taką mąkę stosuję tu u siebie w kuchni, więc z takiej mąki troszeczkę bardziej, z troszeczkę lepsiejszej zrobiliśmy tę kopytka.
Dobrze.
Prawda, że lepsiejszej?
Oczywiście, bardzo dobra.
To ty słuchaj, daj mi pierwsze już. Yy, pokróję już wstawię do gotowania. Ja zobaczę, bo na razie takie trochę straciły kolor to ciasto.
Ale bo jest mąka podsypana i dlatego one straciły kolor.
Dobra, ja już to tu sobie poradzę.
Wrzucimy je do wody i będzie dobrze.
Mhm. Ile minut gotować?
Eee, się gotować od wypłynięcia około dwóch do trzech minut.
A słuchaj, a po czym poznać, że ciasto jest ok i że mąki jest wystarczająco?
Eee, ciasto musi nie przyklejać się do dłoni.
Mhm.
Odchodzi od dłoni, proszę zobaczyć. Nie klei się.
Proszę zobaczyć, no proszę, widzę to. A Robert, a powiedz mi, a gdybym na przykład dała za dużo mąki?
Za dużo mąki to te kopytka później będą twarde.
Nie będą smaczne.
Nie będą smaczne. One muszą być mięciutkie, rozpływać się na smak.
Mhm. Czyli ten smak ma nadawać ziemniak, a nie mąka.
Ziemniak.
I tak samo jest z ciastem do pierogów?
Yy, z ciastem do pierogów jest identycznie, tylko że ciasto do pierogów musi odstać. Musi swoje odleżakować w lodówce.
To znaczy, że robisz ciasto i...
I ciasto do pierogów, jak jest robione, to nie można go rwać.
No.
Trzeba go przekroić nożem i ono musi mieć bąble, że jest odparowane.
Czyli ono ma trochę jakby napełnić się, wzrosnąć?
Tak. Ono ma po prostu puszczać te powietrze w środku, że jest bardzo dobrze napowietrzone. Kopytek niestety nie zagniatamy, a ciasto do pierogów zagniatamy.
Ja... Robert, ym, Czy ty preferujesz jakąś odmianę ziemniaka, czy, czy jesteś w stanie na przykład zrobić pierogi, zrobić kopytka z każdej odmiany?
E, kopytka jestem zrobić w stanie z każdej ziemia-, e, odmiany ziemniaka, ale wtedy muszę dodawać też więcej mąki, więcej mąki, więcej innych rzeczy.
Ale rób i ten, bo już mi się woda gotuje. Aha. Takie cienkie robisz?
Możemy grubsze.
Nie, możesz robić, nie ma problemu. Ja ciekawa jestem, one czy mi się nie rozwalą, bo one mi takie wyglądają na chuderlawe. <laughs>
<laughs> Nic się nie rozwali, wszystko będzie dobrze. Pomogę.
Powiedz...
Moja mama często właśnie robiła e, różne rzeczy ziemniaczane. Z ziemniaka zapiekanki, babki ziemniaczane.
No tak.
Tata uwielbiał te rzeczy.
Nie wiem, czy wiesz, ile możesz zrobić z ziemniaka potraw w ogóle? Jest, wiesz?
Nie wiem, a no na pewno.
Pewnie z tysiąc.
Ka- e, każdy ziemniak ma zastosowanie.
<laughs>
Każdy kraj ma swoją potrawę z tego. Nie tylko my jemy ziemniaki.
Powiem Ci, że pięknie to wygląda, nawet przed ugotowaniem.
Będzie ładnie wyglądało, jak ugotujesz.
Pokażę Wam. Tak to wygląda. Pięknie.
Ma być wrzątek, Agnieszko, żeby one były wrzucane na gorącą wodę, wypłynęły troszeczkę posolona.
Okej.
<clears throat> Łyżka cedzakowa, niemetalowa, żeby wyciągać cedzakiem tą łyż-, yy, pierogi z garka, pierogi, kopytka z garka.
Okay. Słuchajcie, Robert kazał mi wziąć łyżkę cedzakową, niemetalową. Dlaczego, Robertek?
Żeby te kopytka nie były poniszczone, gdyż jak będziemy wyciągać metalową, możemy zrobić, że one będą na pół.
A, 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 okej.
Identycznie z pierogami, farsz może z pierogów wypłynąć i tak dalej.
Czyli delikatna plastikowa łyżka cedzakowa.
Delikatna plastikowa łyżka.
Idę, wyciągam już pierwszą.
Oczywiście. Posypuję mąką, żeby ciasto nie przyklejało nam się do stołu. Zazwyczaj wszyscy robią to na różnego rodzaju stolnicach. Nie za dużo też mąki, żeby te kopytka nie były twarde. Tutaj wyrabiamy sobie wzór do wycinania kopytek. Układamy, nic nie wyrzucamy, trafia z powrotem i powstają kopytka. Bardzo prosta Fajna rzecz. Podawane na zimno, na ciepło. Każdy, ja zawsze kopytka uwielbiałem podjadać mamie.
Słuchajcie, ja już pierwsze kopytka wyciągam. Tak wyglądają, naprawdę przepięknie. Delikatnie, żeby je nie rozwalić, bo nie ma w nich dużo mąki, bo one mają być delikatne. Też musimy wyciągać, żeby mm, każde z nich oddzielnie leżało na talerzu, żeby nam się nie posklejały. I to jest właśnie idealny przepis na idealne kopytka na nasz stół wigilijny. Jeszcze są takie kawałki ziemniaczków. Wygląda jak brzoskwinia. <laughs> Słuchajcie, pierwsza porcja yy, naszych... Czy to jest twoim zdaniem idealna?
Idealne.
Konsystencja, wszystko? Nie rozwaliły się?
Nie, nie, nie.
No więc właśnie.
One muszą przestygnąć i po prostu później będą bardziej sztywne i będziemy je odgrzewać. Można je nie rozwalą się.
Nie rozwalą się już. Słuchajcie, pierwsza partia już wyjechała od nas z garnka. Tak wyglądają jeszcze przed ugotowaniem. Przed nami jeszcze dużo ciasta do zrobienia. I dalsze gotowanie. Robert, pierwsze kopytka już wyszły z garnka. Musisz spróbować, bo to jest twoje dzieło. Czy są idealne? Czy coś im brak? Na pierwszy rzut oka co widać? Bardzo ładny kolor, lekko różowy. Są jeszcze kawałki ziemniaka w nich. To też wygląda,
Ale tak, tak chcieliśmy, żeby było, bo to bardzo dobry ziemniak, żeby odczuć te ziemniaki. Że ten kolor ziemniaka, że z ziemniaków żółtych.
żeby było też widać ten kolor ziemniaka.
Jeżeli ktoś chce kopytka bardziej czerwone, dodaje więcej zakwasu.
Słuchajcie, szkoda, że nie <laughs> możecie tego poczuć. Te kopytka są mega miękkie, mega smaczne, ale poczujecie w momencie, kiedy zaczniecie sami ten przepis u siebie w domu sprawdzać, bo naprawdę warto. Jest bardzo łatwy przepis. Ziemniaki ugotować z solą.
Z solą.
Do ziemniaków też dodać troszeczkę.
Troszeczkę soli, jajko, mąka pszenna, mąka ziemniaczana. Dobrze wyrobić, można wszystkim robić.
I jeszcze
Zakwas buraczany oczywiście.
mm, mega. Nie trzeba żadnych dodatków, można same jeść. Słuchajcie, my dalej jeszcze będziemy gotować. A teraz cóż, Robert, ciebie pożegnamy. Życzymy Wam e, spokojnych, wesołych świąt. Niech te Boże, niech to Boże Narodzenie będzie u Was e, naprawdę widoczne na Waszych stołach, bo tam, gdzie jest jedzenie robione z miłości, gdzie są produkty kupowane e, z miłości, gdzie właściwie <laughs> od Agnieszki ziemniaków pewnie nie wszyscy będą mieli, ale jeśli będziecie mieli, to tym,
Zdrowych, rodzinnych. Ziemniaki od Agnieszki. Ale dążymy do tego, dążymy, żeby, żebyśmy wszyscy mieli te ziemniaki.
tym bardziej będziemy się cieszyć. Na dzień dzisiejszy składamy Wam y, samych wspaniałości, radości, dużo miłości. No i cóż, abyście zawsze mogli jeść takie dobre potrawy, jak my dzisiaj u nas w kuchni i pić tak smaczne wino. Wszystkiego dobrego. Robert, wszystkiego dobrego dla Ciebie.
Wszystkiego dobrego dla Ciebie.
Nie?
To dobre wino.
To jest polskie wino. To jest z polskiej winnicy.
Ja uwielbiam wino polskie Solaris.
Nie, niezłe, co?
Białe.
Niezłe jest.
Bardzo dobre.
Ja w życiu nie pomyślałam, że w Polsce mo- można robić dobre wina. Myślałam, że potrzebna, myślałam, że potrzebne to jechać trzeba do Hiszpanii, słuchaj, do Włoch, do Grecji, wiesz.
Dąży, dążymy do tego. <laughs>
Włosi mówią, my mamy najlepsze wina, Francuzi mówią, najlepsze wina mamy. A tu widać Polak, słuchaj, nie jest gorszy.
Polak potrafi
No.
nawet zrobić kopytka. Ziemniaki, które będą karmiły cały Sopot.
Masz ziemniaki?
Cały Sopot będzie jadł te ziemniaki.
Za dużo ich nie wziąłeś.
Za dużo nie wziąłem, ale ty resztę dowieź. Cały Sopot będzie jadł te ziemniaki.
<laughs> Dobra, okej.
Wszyscy.
Trzymam cię za słowo.
Oczywiście. Słuchaj, możemy podpisać.
Takiego ziemniaka w Sopocie nie kupisz. No powiedz.